Byliśmy z kamerą w Oświęcimskim Centrum Kultury na wielkim charytatywnym kiermaszu wiosennym.
To jest bodajże nasz siódmy jarmark świąteczny. No i w tym roku przygotowaliśmy go z myślą o czteromiesięcznym Hubercie. Chłopczyk się urodził jako wcześniak, ważył niecałe kilo. No i razem z rodzicami staramy się mu pomóc wrócić do zdrowia i do tego, żeby miał szczęśliwe dzieciństwo, żeby był pogodnym dzieckiem.
A co można było kupić lub zobaczyć na kiermaszu?
Wszystko. Wszystko na święta. Bibułkowe kwiatki, jajka gęsie wiercone, jajka w majtkach, kaczeńce, wianki, konewki i na przykład lampy z tykwy.
Oczywiście, że to jest wszystko ręczna robota, jesteśmy razem. Tutaj większość rzeczy jest rzeczywiście mamy, ale i też moje rzeczy. Tutaj są biżuteria frywolitkowa, tylko moja.
Obiecuję, że będzie smakowało. To jest sok wyciskany z pomarańczy i z pietruszki.
Jak będziemy zdrowi, to we dwójkę.
No jak już teraz panu nie zasmakuje, to już więcej nie będę namawiać.
Tak. Kiedy jest jarmark?
Pan prezydent spróbował soku z pomarańczy i z zielonej pietruszki. Cały ten sok był wyciskany w specjalnej wolnoobrotowej wyciskarce, która sprawia, że enzymy zawarte zarówno w zieleninie, jak i w pomarańczy nie są zabijane, nie tracą się wartości odżywcze, które się tracą w przypadku używania sokowirówki. Więc tego spróbował pan prezydent, smakowało mu. Oprócz tego na stoisku mamy też zielone koktajle, które blendowane są z całych owoców i również z zielonych części roślin, sałaty i z pietruszki. Mamy także wegański kącik, czyli poczęstunek oparty wyłącznie o produkty roślinne, pozbawione totalnie mięsa i nabiału.
Na stoisku oferujemy ciasta własnego wypieku. Ciasta, ciasteczka, znajomi, rodzina piekli, pomagali nam po prostu. Bardzo duże zainteresowanie. Zostało tylko tyle ciast, a było około 50.
Firma Plantpol zaprezentowała piękne różne rodzaje kolorowych, ozdobnych traw, żurawki, które się często stosuje w najprzeróżniejszych kompozycjach kwiatowych. Wiele innych kwiatów, które firma w swoich zasobach posiada i które dzisiaj my bardzo chętnie sprzedajemy. Sporo ludzi dzisiaj przyszło, sporo ludzi odwiedziło nasz kiermasz i wszystkie pieniądze z dzisiejszego kiermaszu, wszystkie, które nasze stoisko otrzymało, będą przeznaczone na leczenie Huberta.
Obok kiermaszu w Oświęcimskim Centrum Kultury odbywały się także imprezy kulturalne. Byliśmy z kamerą na recitalu piosenek Anny German.
Przyjdę wiatrem, co gra w polu, przyjdę końcem lata. Może burzą, może deszczem, przyjdę snem o kwiat.
Koncerty, koncerty, jeszcze raz koncerty i to dosyć mocne uderzenie, bo to, co teraz już dzieje się na górze, czyli muzyka Anny German, to się zaczęło, więc o tym nie będę opowiadał. A u nas jeszcze dwie kapele, dwie grupy, jedna z Oświęcimia o nazwie Joinet, druga z Tychów o nazwie Trzy Kluski Śląskie, ale nazwa jest bardzo myląca, bo to żadne kluchy, to dobre, grunge'owe granie w stylu Alice in Chains, na które wszyscy młodzi ludzie tutaj wiem, że mocno ostrzą sobie zęby i mają zamiar się pojawić. Mam nadzieję, że w dużej liczbie, bo to zawsze służy zbieraniu pieniędzy na chore dziecko, a o to przede wszystkim nam chodzi.